Witam widzów, Duszek. No tak chodzę sobie po mieście i się rozglądam. No widziałem Grzegorza. Chłopak zalatany. No w tym mieszkaniu tak załatwia, no ale tak za bardzo wam powiem szczerze, to nie chce mi, nie chce mi się wierzyć z tym mieszkaniem jego. Bo tak załatwia, załatwia. Do tej pory to już dawno powinien mieć. Ale to, że to mieszkanie będzie miał, ciepło się zrobi i namiot sobie kupi pewnie. No, albo dostanie od kogoś. Chodzę tak patrzę, tego Piotrusia nigdzie nie widzę. Nie wiem, gdzie on tam się ulotnił. Nie wiem, no może w tym tygodniu, może albo w następnym źdełku przyjadę, zobaczę. Bo do czarnego numer mam, ale jak nie poczta, to nie odbiera, nie wiem o co tam kaman. Grzesiu to jest, o tak, narajcowany. Nawet sam do mnie dzwonił. Duchu przyjedź, to ponagrywasz mnie trochę. <laughs> Się spodobało? <clears throat> No ja tak jak wcześniej wspominałem, no. Najgorzej to właśnie jak ta Ewelina znowu czarnego dziabnie. Grzesiu też nie chlał, nie chlał, nie chlał. Dopóki tam do świętej pamięci Geniusi nie przyjeżdżał i Ewelinki nie spotkał. A Ewelinkę spotkał i efekty wiadomo jakie są. I Grzesiu zaczął popijać. No a teraz trzeźwy, bo rozmawiałem z nim ostatnio, trzeźwy, nie pije. Ja mówię, widzisz, bo nie masz tego, tak mówię, nie wiem jak to się nazywa, nie, to nie będę dyskutował nawet. A Ewelinka to ona taka jest, że podkręci, podkręci, sami słyszeliście jak u niej. Ona, ona nic, tylko gumisia. Tylko gumiś. Ja mówię, to co ty mówię? To ja ci będę, mówię, kupował jedzenie, chyba będzie lepiej. Nie, to nie. Na gumisia masz dać. Ja mówię, rób jak chcesz, no nie czy... Pamiętacie, jak raz było u Waldka też. Bo wcześniej tam dla niej dałem parę groszy. Ja mówię, kup sobie jedzenie. Dobrze, kupię, kupię. Później zaszedłem do Palikota. Oczywiście w reklamówce gumisie.
Tam posiedzieli, podyskutowali. A ona do mnie, duchu, kup mi coś do jedzenia, bo mi jeść się chce. Ja mówię, ty, to dostałaś pieniądze, mówię, że sobie jedzenie kupisz. Dobra, dobra, mówi. Gumisia mam, kup mi coś, bo mi jeść się chce. Ja mówię, to będziesz miała puste butelki, to nie wiem, butelki ugotuj, zjedz. Bo ja mówię, nie będę cię poił. Ani nie będziesz, jedzenie chcesz, to ci mogę kupować. Ale mówię, żadnego alkoholu nie dostaniesz. A to nie, to nie. No to jak sobie życzysz, mówię, to co ja to? <clears throat> Jak sobie to chcesz? No i też czarny, no widzicie, czarny się odłączył od niej i nie pije. I do pracy poszedł, się ogarnął. Bo ona tylko się pokaże, ja to wiem, jak ona robi, zaraz wyciągnie. I będzie daj na gumisia, daj na gumisia. I się zacznie everybody. A tak poza tym co? Jest dobrze. Wszystko. Nie ma, nie ma, tak myślałem. Teraz coraz cieplej. A tu Staśka nie ma. Łysego nie ma. Giniusi nie ma. Tak to jest niestety. Chłopaki poszli. Stasiu, o, będę żył trzysta lat jak kruk. No to o. Nie powiem, no bo Staśka to znam bardzo dużo lat. Jeszcze tam gdzie ja mieszkałem, to mieszkał niedaleko. <clears throat> Gołębie hodował. Stasiek nie powiem, ale gołębie to miał bardzo dobre. Bo na loty puszczał, bo miał gołębie lotowane. To gołębie miał bardzo dobre. Ile razy w pierwsze miejsce miał. Nie powiem, nie, tak to faktycznie gołębie to miał super. Ale co? To nie wiem, co tam, jak to się zadziało w ogóle, że on wylądował na ulicy. Jest tam i mieszkanie duże. A to nie wiem, nie wiem, trudno, tam nie będę dociekał. Już teraz zresztą nie ma co nawet. Widzicie, wczoraj słoneczko, a dzisiaj już jaka pogoda. Jak się zepsuła szybko. <clears throat> Nie pada, znaczy taka mrzaweczka delikatna.
Nie widać go. No ten palikot, no z tym palikotem to powiem wam, powiem wam szczerze, że źle mu nie wróżę, ale jak on tak będzie dalej, tak będzie dalej robił, to źle. Już na to oko nie widzi. A jak to nie zje. Tylko tyle, tyle co ten, ten przy niego tam siedzi. Tam coś gdzieś czy dostanie, czy tam nie wiem, czy znajdzie, czy ktoś mu kupi. To zje. No na cóż, po to jedzenie tam na, na tym, przy małym kościele nawet nie chodzi. A mówi, po co takie gówno, ja my ty. <laughs> Mówię, dobre, cokolwiek dobrze i zupę pochlipać. Zawsze to mówię, jak w piątki dostajesz, dostajesz tam jakąś konserwę, czy jakieś tam mięso, chleb, to chyba lepsze to, jak siedzieć i nic nie mieć. No zobaczymy. <clears throat> Jak to tam, tylko że on jest nie to, że fałszywy, tylko straszny kombinator. Bo ile razy tak jak byłem, tam się zapytam o tego, czy o tego, a bo jest przestań, to, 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 tak samo tym z Grzesiem się pytałem. Też, o, wygoniłem to, bo na schodach, bo po schodach poleci. Myślę, chłopie, nawet nie ma siły do kuchni dojść, a ty jeszcze byś Grzesiek. No jaki by nie, bo siły zawsze trochę ma. Wziąłby go, popchał i co? No walczy to walczy. No tak jak wyczuje, <clears throat> że będzie miał grosza, to wszystko powie. To, co będziesz chciał usłyszeć, to usłyszysz. Tu gadał tak, na tego, na tego, później ten się dowiaduje, że ty gadał, że gadał na mnie. Ja jego się pytam, co tam do niego jak zachodziłem, co ty chodzisz, gadasz, te? O co ty, nic takiego nie mówiłem. <laughs> Widzicie. <clears throat> No też swoje życie i przesiedział i przepił, no. No bo wcześniej jeszcze tam mieszkał na trzeciego maja, to też u niego tu byłem tam. Znaczy, bo same córki jego chciały, żebym był. Żebym go tam pilnował trochę. Ale co? Jak on dwa, trzy dni przed emeryturką śmieszną poszedł, to tu pożyczył, tu pożyczył, tu pożyczył.
A później no, spotkam tam jednego czy tamtego. Ty duchu, a gdzie Waldek? Ja mówię, w domu siedzi. Ty, bo ty tu pożyczył miał oddać. Ja mówię, co ty gadasz? No bo mówi, przedwczoraj, mówi, pięć dych pożyczył. Mówi mój, że emeryturę dostanie, to odda. Aha. Ja mówię, ty, no ja, ja, ja się zapytam. Ale powiem szczerze, że straszny kombinator. No i też mówię mu, jak zeszedłem do domu, mówię, ty, ludzie się o ciebie pytają w parku, żebyś jakieś tam długi poddawał. Bo ja nikogo nic nie pożyczałem. Ja mówię, jak nie, mówię, jak tu ten, mówię, to ten, to ten, mówię, parę osób, żeby to ja, no to rozumiem. <clears throat> Mówi, nie, nie, ja nikogo nie pożyczałem. No i dlatego też do parku nie chodzi. Tu gadał, że dwa dziewięćset. On ma, ale dwieście dziewięćdziesiąt, tam nie wiadomo jak z tymi... Bo mówi, że jemu tam dwóch komorników zabiera, ale czy to, czy to faktycznie jest prawda, że mu komornicy zabierają? To no, no jeden to tak, no to rozumiem, bo jeżeli ma zadłużenie alimentacyjne, no to pierwsze co, to komornik, a resztę czeka, jak się mówi, swoje, na swoją kolejkę. Także nie wiadomo, co to z nim będzie. Nie, o, gdybym był, to bym miał to wszystko, dalej by było elegancko, no ale to jemu, to było źle, że zabraniałem mu chlania. Powiedział, chcesz wypić? Powiedz, nawet ci wezmę tą flaszkę, usiądziesz do mówię, człowiek sobie wypijesz, się prześpisz sobie. Ale on nie. Łaziorowanie mu lepsze było. Także, drodzy widzowie, prośba, jak coś, dawajcie łapki w górę. Raz z góry wam dziękuję. No co do komentarze eleganckie, podobają mi się. Aż miło poczytać, bo co niektórzy, to wiecie, rozumiecie, o co chodzi, nie będę mówił. No, ogólnie jest. Też jestem za polo. I też tak. No zobaczymy. Tam ja nie będę, jak to się mówi, w czyjeś życie ingerował, co, kto, jak, po co, na co. Każdy ma swoje życie. Każdy sobą kieruje. No, nie będę tam komuś narzucał, ty słuchaj, ja, bo ty pijesz, a to, a to, a nie, pierdolę.
Co to da? I też tam, mi nie musieli to tłumaczyć. Mówię, o terapię, bo te terapie to to... Po co ta terapia, do czego? Mi akurat dużo to dało, że przestałem chlać, bo dwa razy spod łopaty uciekłem. A drugim razem, co leżałem, to już mówili. No teraz to albo zdążymy, ale chyba raczej ten drugi samochód przyjedzie. Wiadomo, o co chodzi. O karawan. No ale jak już wspominałem wcześniej, badania miałem robione niedawno. Znaczy sam poszedłem je zobaczyć. No poprawa jest dobra, nie powiem, że bardzo, ale jest dobra. Poprawa jest. Wątroba się regeneruje elegancko. Tylko jeszcze na... będę musiał iść na gastroskopię zobaczyć, bo tam coś mnie nie tak z tymi bebechami. No wiecie, mam te, te żylaki mam na przełyku. Także muszę porobić. Bo nie, nie wiem, czy pamiętacie, może pamiętacie, że krwią zalałem cały. To jeszcze na nowościach było. No właśnie żylak, bo mówili dla mnie. Żylak pękł. To już powiedzieli mu, to się ciesz, chłopie, że wyszłeś z tego. O, przepraszam. No także wiecie, no jest, jest dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tutaj trafiłem na takie dziwne. Witam ponownie. O, przyszedłem na te bajorko, jeziorko, nie wiem, jak to powiedzieć. No teraz co, spotkało mnie dwóch chłopaków. Znaczy oni mnie poznali, bo ja w ogóle nie znałem. Mój duchu, ty, ty nie żyjesz. Ja mówię, no widzisz. My mnie już chyba sześć czy siedem razy pochowali. A tutaj mamy kaczuszki. I tak nawiązując do tego Waldka, do tych zresztą, każdy zrobi, jak będzie uważał, jak to się mówi, nic na siłę. Tylko i wyłącznie ich sprawa. Co oni zrobią, jak zrobią. <clears throat> Czarny, no czarny to zobaczymy, no. Jeszcze kiedyś chłopina nie chlał, ogarnięty był, za granicę jeździł. A tu alkohol, widzicie, jak szybko potrafi zniszczyć życie. No, między innymi dla mnie też zniszczył. Bo mi było ważniejsze chlanie jak cokolwiek innego. To było najważniejsze. Picie, picie, ale to... Mówię o alkoholik, bo kiedyś też rozmawiałem z jedną osobą, też mówi, Robert, mówi, alkoholików jest bardzo dużo. Nawet ten, co pije dziennie sobie wieczorem lampkę wina, to też jest alkoholik. Ja mówię, no jak lampkę dziennie sobie chlapnie, to co? A widzisz, to już jest alkoholik, bo on musi chociaż raz dziennie wypić. Niedużo, ale wypić. No także, no kiedyś <laughs> też akcja była, jak byłem w Mirażu, w sklepie takim, w Wełku, to też spotkałem chłopaka i rozmawiamy. Mój duchu, mój znaczy nie wyobrażasz, ile ludzi kupuje denaturat. Ja mówię, co ty gadasz? Mówi, i to przychodzą tacy na poziomie. Ja mówię, ty, to, to po czym w bloku? Po czym w bloku denaturat, nie wiesz przypadkiem? No mówię, co, no, zna takiego nawet. I to gdzieś on jakoś tam w urzędzie pracuje, mówi, to normalnie. Normalnie przychodzi sobie, dwusetkę kupuje. Mówię, w bloku do czego? Kaczki nie ma, ani gęsi. No kiedyś też ze sklepem facet normalnie dwusetkę czyściocha wysiorbał. To sam na własne oczy widziałem, jak wypił. No chłopina musiał, musiał mieć ostro jazdę. Chociaż ja to nie powiem. Denaturat pić to może ja wlazę na lód, zobaczę. Jak nie pęknie, to będzie dobrze, jak pęknie, też dobrze. Nie, ale o, głęboko tu jest, widzę. Tutaj o widać. Dno widać. Nie, nie będę może ryzykował lepiej. Bo wlazę i będzie ult. No i deszczyczek pada. No, niebo zachmurzone. I pada sobie.
Ach, tak myślę o tym Ełku cały czas. Ilu tych znajomych poszło, o Jezu. Ale jak tu mówię, jak na mnie jeszcze nie czas i pora. Jak to się tam u góry każdy ma baterię swoją. Dopóki, dopóki się nie wyłączy bateria, nie padnie i pyk. No tu tutaj no jest dobrze. Jak to się mówi. Zobaczymy, jak będzie dalej. No, do tego Działdowa miałem jechać, ale to nie, chyba w piątek pojedziemy, zobaczymy. Tam coś może się spotka kogoś. A może nie, no nie wiadomo, trudno jest powiedzieć. Także tutaj trzeba będzie przyatakować już na wiosnę. Bo wędki mam dwie, to zobaczymy, może jakoś faktycznie tu ryba jest. Chociaż to jest stojące. Chyba raczej, bo tam jest tylko mostek, tam dalej patrzyłem, to nic nie ma. Przypływu ani odpływu. Tu chyba raczej na, nawet jak jest ryba, to nieduża. Albo i nie ma, bo tu ani trzciny, nic nie ma. To ta ryba gdzie ma się wytrzeć? Nie wytrze. Także zobaczymy, jak to będzie. No, dziwności, zobaczcie. O. Widzicie? Tu, tutaj był jakiś... Coś było, ale co to było, to nie wiem. Jakiś budynek czy... A na pewno budynek, bo tutaj o, wyczyszczone. Melioracja szła. No, porobili, pogłębili chyba. Raczej. O, ile dobroci leży. Widzicie, to jest to Polska. Syf, bajzel wszędzie. No, też spora działka. Nie wiem, czy to działka, czy to nie działka, nie wiem. Mniejsza o to zresztą. Widocznie jakiś, jakiś budynek musiał być duży. No ale rozebrali i bajzel został.
Tu też szedłem tędy. O, ja tu to coś, jakiś zakład musiał być. To jest to wejście. Tylko nie wiem, gdzie ono jest. Czy to piwnica? Pewnie jakaś piwnica, podmurówka może. Była, nie wiem, o co tu, o co tu kaman. Oraz, no właśnie, tu jeszcze płyty leżą, tu, tu. Jakiś budynek duży był. Ale co to było, to nie wiem. O, zobaczymy tu. Tak, jakiś, albo jakaś hala duża. Duża hala. O, wyczyszczone. Proszę. Tam nie będzie widać resztka od piły motorowej. Tu widocznie musiało być jakieś jezioro. Bo tu jest dużo strasznie trzciny. Tak jak <clears throat> w Ełku też ta rzeka też już zarosła. No, raz szedłem tamten, to też widziałem już. Rzeka już tak płynie, że ona potrafi sobie sama drugie koryto znaleźć. Jest elegancko. Albo zakład, albo jakaś hala była. Widzicie, o, rozebrane, syf zostawiony. Tu dalej bloki. No, tu też mają działeczki. I kampik nawet stoi. Także zobaczymy później, co to będzie.